Guys, Crazy for Lego here, and today is the fourth episode of Mystery Lego Friday. So from now on, the Mystery Lego Fridays will only be when I have time and when I like don't have homework from like my school. And so yeah, because right now I just didn't have time, so that's why this premiere is a little bit later than usual. But today I'm gonna show off a M O C, and that M O C is the Sweet Sally Paranormal Intercept bus from Hidden Side, but I kind of modded it or remade it a little, and as you see it has wires, and under it has the kind of um, Bluetooth connection from the Bat Bluetooth Batmobile that I got f for Christmas in two thousand eighteen. But I just added the motors to the bus, and now I can control it through the Bluetooth app, and um, it looks pretty much normal, and uh, I don't think anything really changed. And if you wanna turn it on, you go like this, you press the button, and then you put it back down. So yeah, I made this for fun and I wanted to see will I be able to make it, and I guess it turned out pretty well. So let's see how it will roll in a second. Cześć wszystkim, to Crazy for Lego. No dzisiaj jest czwarty odcinek Tajemniczych Lego Piątków, ale dzisiejszy odcinek jest troszeczkę później niż zwykle. No po prostu mam dużo zadania domowego ze szkoły, no i mam nadzieję, że rozumiecie to, no i po prostu nie miałem, nie mam za bardzo czasu, żeby je robić. No i od teraz Tajemnicze Lego Piątki ją tylko gdy będę miał wolny czas, więc nie na przykład co piątek, tylko na przykład co drugi piątek. No i w dzisiejszym odcinku mm, przygotowałem dla Was autobus Słodka Sally z Lego Hidden Side, ale go trochę przerobiłem. No i teraz, jak już widać kable, mogę go kontrolować przez Bluetootha z aplikacji Power, Powered Up, która tak naprawdę była do mojego Batmobila. No i po prostu wyjąłem z Batmobila, no i chciałem zobaczyć, czy zmieści się w autobusie, no i dałem radę. No i oto wygląda. Tak to wygląda pod spodem. Normalnie w sumie wygląda. Normalnie, raczej przód wygląda normalnie. Tył też, jeżeli chcesz odpalić, to bierzesz to tutaj i naciskasz guzik i zamykasz. No i tak. Zobaczmy, jak on pojedzie.